Jedyne w Polsce centrum przesiadkowe z ogrodem na dachu, najdłuższy w Polsce podziemny spływ łodziami, pierwszy w Polsce Wydział Inżynierii Biomedycznej, najnowocześniejsza w południowej Polsce hala gimnastyczna, wyjątkowe koncerty przyciągające publiczność z całego kraju. I tak można by jeszcze długo wymieniać. Każdy rok przynosi kolejne spektakularne inwestycje i projekty, dzięki którym Zabrze w coraz większym stopniu staje się miastem przyjaznym dla mieszkańców, inwestorów i turystów. To zasługa wspaniałych ludzi, dzięki którym to właśnie u nas bije serce Śląska. A skoro już przy sercu jesteśmy, od medycyny nasz spacer po Zabrzu rozpocznijmy. To w naszym mieście w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku profesor Zbigniew Religa dokonał wraz z zespołem pierwszego w Polsce udanego przeszczepu serca. Dziś nie ma zabiegu z dziedziny kardiochirurgii, który nie byłby wykonywany w Śląskim Centrum Chorób Serca. Systematycznie modernizowany i rozbudowywany jest szpital miejski. Działający w placówce Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka to jeden z najnowocześniejszych w kraju ośrodków ginekologiczno-położniczych. Wyjątkowym w skali europejskiej wyposażeniem i modelową strukturą organizacyjną może się pochwalić szpitalny oddział ratunkowy z lądowiskiem dla helikopterów. Najnowocześniejsze metody leczenia i znakomitą opiekę zapewniają również szpital kliniczny numer jeden oraz szpital specjalistyczny. W Zabrzu wspaniali lekarze mogą liczyć na wsparcie ze strony inżynierów. Prace dotyczące sztucznego serca czy też robotów kardiochirurgicznych prowadzone są w Fundacji Rozwoju Kardiochirurgii. Projekty z obszaru e-zdrowia czy też biotechnologii rewitalizowane są w Śląskim Parku Technologii Medycznych Cardiomed Silesia. W Zabrzu Politechnika Śląska utworzyła pierwszy i do tej pory jedyny w Polsce Wydział Inżynierii Biomedycznej. Docenił to globalny koncern Philips, który nasze miasto wybrał na realizację projektu dotyczącego stworzenia Europejskiego Centrum Innowacyjnych Technologii dla Zdrowia. Już od ćwierć wieku działa w Zabrzu Wydział Organizacji i Zarządzania Politechniki Śląskiej. Akademicką ofertę Zabrza uzupełnia Akademia Śląska. Kręgosłupem komunikacyjnym miasta stała się drogowa trasa średnicowa, a miejski układ drogowy jest systematycznie modernizowany i rozbudowywany. Wyrazem tego jest między innymi przedłużenie Alei Korfantego. Inwestycja, o znaczeniu której mówiło się w Zabrzu przez kilka dekad, teraz stała się faktem. Podobnie jak centra przesiadkowe, które otwarte zostały w Rokitnicy oraz przy ulicy Goethego. Obiekt, który zastąpił popularną belkę, nie tylko znacznie ułatwia korzystanie z komunikacji publicznej, ale też zachwyca architekturą i zastosowanymi rozwiązaniami.
Dotknięte restrukturyzacją przemysłu Zabrze znalazło sposób na gospodarczy rozwój. W mieście typowo górniczym ciężki przemysł został zastąpiony przez specjalną strefę ekonomiczną. Przygotowane w niej przez miasto działki kupiło ponad trzydzieści polskich i zagranicznych firm, które zainwestowały w Zabrzu już około dwóch miliardów złotych. Utworzyły one około dwóch tysięcy miejsc pracy, a docelowo planuje się ich cztery tysiące. Realizowane są inicjatywy ukierunkowane na rozwój nowych firm, takie jak Zabrzański Biznesplan czy Pakiet na Start. Wspólne wysiłki i starania doprowadziły do tego, że poziom bezrobocia w Zabrzu jest obecnie najniższy od czasu transformacji ustrojowej i wynosi niespełna cztery procent. Prawie trzysta milionów złotych przeznaczyło w ostatnich latach Zabrze na przedsięwzięcia służące ochronie środowiska. Konsekwentnie realizowany jest program ograniczania niskiej emisji, a kolejne szkoły i przedszkola pięknieją w ramach programu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej. Kilka tysięcy mieszkańców Rokitnicy i Helenki zyskało dostęp do ekologicznego ciepła dzięki zakończonej niedawno budowie sieci ciepłowniczej w północnych dzielnicach miasta. Zabrze znalazło nowe ścieżki rozwoju, pamiętając o szacunku dla wartości i nauki Kościoła, poszanowaniu drugiego człowieka, rodziny i wspólnoty, a także śląskiego etosu pracy. Miasto otacza troską zarówno najmłodszych mieszkańców, jak i swoich seniorów, realizując wiele ważnych projektów społecznych. Ważnym elementem budowy nowej marki miasta stało się dziedzictwo przodków. Na rewitalizację dawnych obiektów przemysłowych miasto przeznaczyło w ostatnich latach ponad trzysta milionów złotych. Kopalnia Guido czy sztolnia Królowa Luiza to dziś miejsca znane i doceniane w całej Europie. Wyrazem tego jest nagroda Europa Nostra, która trafiła do Zabrza w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To ustanowione przez Komisję Europejską najbardziej prestiżowe wyróżnienie w obszarze dziedzictwa kulturowego przyznawane na Starym Kontynencie. Kolejnym zachwycającym obiektem jest unikatowa wieża ciśnień, która dzięki staraniom miasta zyskała nowe życie. Z daleka przyciąga wzrok poddana renowacji siedziba Kina Roma, najstarszego kina na Śląsku. Zachwyca pieczołowicie odrestaurowana sala witrażowa w wyremontowanej siedzibie Muzeum Górnictwa Węglowego przy ulicy trzeciego Maja. A już niebawem gruntowny remont obejmie dawny hotel Admiralspalast, jeden z najbardziej charakterystycznych budynków miasta. Na jego rewitalizację Zabrze skutecznie pozyskało zewnętrzne dofinansowanie.
Unikatowe postindustrialne przestrzenie stają się miejscem wyjątkowych wydarzeń kulturalnych, jak Międzynarodowy Festiwal imienia Krzysztofa Pendereckiego czy Karnal Festival. Ewenementem na skalę europejską jest organizowany już od ponad dwudziestu lat Międzynarodowy Festiwal Rysowania. Zachwycają występy uczestników festiwali tańca, orkiestr dętych czy organowego. Prężnie działają zabrzańskie instytucje kultury, Dom Muzyki i Tańca, Filharmonia Zabrzańska, Miejski Ośrodek Kultury, Teatr Nowy, Muzeum Miejskie, Muzeum Górnictwa Węglowego, Miejska Biblioteka Publiczna i Centrum Informacji Kulturalnej. Zabrze to miasto sportu. Ikoną jest Górnik Zabrze, najbardziej utytułowany klub piłkarski w historii polskiego futbolu. Niezapomnianych emocji dostarczają nam nasi szczypiorniści, gimnastycy czy szachiści z mistrzem świata juniorów Jakubem Zimanem na czele. Systematycznie rozbudowywana jest miejska infrastruktura sportowa. Od kilku lat piłkarze Górnika rozgrywają mecze na Arenie Zabrze. To jeden z najnowocześniejszych obiektów sportowych w Polsce, który zastąpił stary i zniszczony stadion przy ulicy Roosevelta. Obecnie trwa budowa czwartej trybuny obiektu, który docelowo będzie mógł pomieścić trzydzieści dwa tysiące osób. Najnowocześniejszym tego typu obiektem w południowej Polsce jest hala gimnastyczna wybudowana przy Zespole Szkół Sportowych imienia Janusza Kusocińskiego. Modernizowana jest hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Matejki. Nowoczesną sztuczną murawę zyskało boisko do piłki nożnej. Z kolei siatkarze i koszykarze mogą rozgrywać mecze na bezpiecznej dla stawów i dynamicznej nawierzchni tego samego typu, jak podczas turniejów rangi olimpijskiej. Do dyspozycji mieszkańców są wielofunkcyjne boiska, plenerowe siłownie czy hala tenisowa. Po emocjach sportowych należy się chwila wytchnienia. Na relaks w zdrowej atmosferze zapraszają tężnie solankowe. Niezwykłą atrakcją jest udostępniony w Grzybowicach Geopark, czyli kompleks rekreacyjny przygotowany w miejscu dawnego wyrobiska gliny. Na najmłodszych czeka przygotowany na osiedlu Janek wodny plac zabaw. Kolejny taki obiekt powstaje już w Parku Hutniczym. A to tylko jeden z rewitalizowanych zabrzańskich parków. Bogactwem roślin oraz szeroką ofertą wydarzeń kulturalnych zachęca do odwiedzin Miejski Ogród Botaniczny, którego rozbudowa i rewitalizacja rusza niebawem. Niezależnie od pory roku zaprasza kąpielisko leśne w Maciejowie. Malowniczy obiekt tętniący życiem w sezonie letnim otwiera podwoje również zimą, stając się spektakularnym parkiem miliona świateł. A to nie koniec atrakcji w tym miejscu. Rozstrzygnięty został bowiem konkurs na koncepcję zagospodarowania tego liczącego dwadzieścia dwa hektary terenu. Liczne miejsca i obiekty służące rekreacji to jeden z powodów, dla których ludzie chcą mieszkać w Zabrzu.
A świadczy o tym ogromne zainteresowanie powstającymi w mieście mieszkaniami. Nowe osiedla powstały przy ulicach Żywieckiej oraz Trocera. W ubiegłym roku klucze do mieszkań odebrali lokatorzy bloku przy ulicy Żeromskiego, a budowa kolejnego osiedla ruszyła w dzielnicy Helenka. Jednocześnie trwają remonty kolejnych kamienic oraz zakrojony na szeroką skalę projekt rewitalizacji Zandki. Stał się on możliwy dzięki wykupieniu przez miasto prawie tysiąca zlokalizowanych tu mieszkań pohutniczych, które wcześniej zostały sprzedane wraz z lokatorami. Zabrze nie zapomina także o naszych czworonożnych przyjaciołach. Z myślą o nich powstało nowoczesne schronisko w Biskupicach. To obiekt na miarę dwudziestego pierwszego wieku, który zainspirował już urzędników z Warszawy, planujących rozbudowę podobnego kompleksu w stolicy. Zabrze zmienia się na naszych oczach, skutecznie pokonując wyboistą drogę prowadzącą od środka ciężkiego przemysłu do miejsca, które dziś rozkwita na mapie regionu, kraju i Europy.